Co pani sądzi o tej sytuacji? Otoczeni zostali państwo przez policję, wyciągają policjanci.
Jestem zbulwersowana, jestem wolnym człowiekiem, a czuję się osaczona i zniewolona. Nie to, że nie można nic powiedzieć w tym kraju, to jeszcze nie można... Wolności żadnej nie mamy obywatelskiej. Co to się dzieje? Jesteśmy tylko ludźmi, wszyscy. I po tamtej stronie, i po tej. Jestem tak zdenerwowana, że nie mogę nic powiedzieć. Przykro mi.
Dziękuję pani bardzo.
Ale co bierz tą panią? Proszę mnie nie szarpać! Proszę przepuścić dziecko nieletnie z rodzicami.
Umie pan mówić, żeby się odsunął, nic pan nie umie powiedzieć.
Przepraszam.
Nie możemy tutaj wyjść, proszę nagrywać. Tutaj źle się czuje dziewczyna, nie prosiliśmy, nie możemy wyjść.
Czy mógłbym panią opuścić, bo pani wymaga pomocy lekarskiej?
Nie, tutaj od jakiegoś kapitana dostałem informację, że gdzieś tu z tyłu jest wyjście i można z tą panią wyjść. To jest moja dziewczyna.
Czy możemy opuścić to miejsce? Przepraszam. Chciałem...
Ona źle się czuje.
Możemy w asyście policji odejść z tą panią, bo pani wymaga interwencji jakiejś. Jestem dziennikarzem. Proszę pana.
Weźmie pan odpowiedzialność za zdrowie tej pani, jeśli coś jej się stanie?
No jeszcze mamy wolność prasy.
Weźmie pan odpowiedzialność za nią?
Proszę pana, czy możemy, to jeszcze raz zapytam, czy możemy...
Chcemy tylko wyjść. Chcemy wyjść.
Ta pani wymaga tutaj opieki lekarskiej, interwencji.
Dlaczego nie możemy?
Dlaczego panowie nie reagujecie?
Matko Boska.
Cisza po prostu, udzielona została pani pomoc. Co pani sądzi na ten temat?
No to jest, ja będę na pewno się sądzić, tylko nie wiem, ja sobie sama poradzę, pójdziemy do samochodu.
Nie, spytam się. Potrzebujesz karetki? Nie potrzebuję, ale potrzebuję wyjść z tłumu. Nie chcę być w tłumie.
I jest to pani uniemożliwione, tak?
Myślę, że nie wiem, kogo mam teraz skarżyć, czy mam skarżyć Komendę
Pomoc medyczna.
Tak.
Główną Policji w Warszawie, nie wiem, kto jest odpowiedzialny za to, ale będę szukać na pewno.
Tak.
Rozumiem, dobrze, dziękuję bardzo.
To jest ewidentne łamanie prawa. Kobieta źle się czuje, moja dziewczyna, nie możemy stąd wyjść.
Ale państwo też nie zachowują dwumetrowych odstępów i zaraz jak państwo ściśniecie wszystkich, to będzie zagrożenie epidemiologiczne. Dlaczego państwo w ten sposób się zachowują?
Ja apeluję, żebyście to zatrzymali. Do czego chcecie doprowadzić? Hej! Do czego chcecie doprowadzić? Do czego to doprowadzi? Do czego to doprowadzi? Do czego doprowadzicie? Opanujcie to!
Jest pani w pracy, ona chce wyjść do gazem. To się odbierze.
Zaopiekujcie się nią! Praca!
Może pan wezwać osobę przełożoną?
Pani musi wrócić do dzieci. Nie ma opieki nad dziećmi, dzieci niepełnoletnie zostaną same. Pan rozumie, co ja mówię? Osoby niepełnoletnie zostają same, bez opieki. Kilkuletnie dzieci.
Moimi dziećmi? A pan? Który z was zaopiekuje się moimi dziećmi? Do 19 mam opiekunkę. Nie mogę stąd wyjść. Co mam zrobić? Ktoś mi może powiedzieć? Przepuści mnie pan? Ktoś z państwa mnie wypuści?
Możecie to panowie zrobić.
Czy ktoś z państwa mnie wypuści?
Obowiązek. Ja podkreślam, że to nie jest prawo, tylko obowiązek.
Jestem wolną osobą, nie zrobiłam nic złego, nie złamałam w żaden sposób prawa.
To nie jest prawo, to obowiązek.
Chcę iść do moich dzieci. Mam opiekunkę do godziny 19. Potem dzieci zostaną same. Mogę przejść?
Panowie, wezwijcie dowódcę, niech podejmie decyzję, skoro wy nie jesteście w stanie.
Czy mi mogę przejść?
Pani jest na żywo w tej chwili.
Skoro panowie są niemowami, no to dowódcę niech wezwą.
Wezwijcie osobę, która jest w stanie podjąć decyzję. Skoro wy nie jesteście w stanie.
Czy jestem zatrzymana?
Nagrywamy, leci na żywo.
Chodź, będzie też dowódca.
Panowie, czy ta pani jest zatrzymana?
Czy możecie udzielić mi pomocy? Ja nie chcę, ja nie mam żadnych pretensji.
Proszę pana, tam są normalni ludzie, po drugiej stronie, tam są ludzie, tu też.
Ja chcę tylko prosić, czy możecie mi pomóc wydostać się?
Dlaczego my nie możemy przejść?
Nie ma żadnej podstawy, żeby nas tutaj trzymać. Nie ma absolutnie żadnej podstawy.
Na jakiej podstawie została ograniczona moja wolność?
To są działania bezprawne.
Na jakiej?
Jakby policjanci mieli bronić prawa.
Więzicie spokojnych ludzi, nic nie zrobili, dostali gazem, są zmęczeni, spragnieni.
Parę godzin już tu stoją.
O, niektórzy z publikacji chcą skorzystać, a tu nic się nie dzieje.
Można znać podstawę prawną? Halo? Halo?
Bo nawet jak zostanę stąd wypuszczona, to weźmiecie mnie i tak na komisariat i 2 godziny będziecie mnie spisywać.
Żeby to 2 godziny.
4. A raczej będziecie siedzieć w sukach.
A jestem na legalnym strajku, już powinnam dawno być w domu.
Nie wezmą was na komisariat.
Przybyła Pani dzisiaj na protest przedsiębiorców. Proszę powiedzieć, jakie ma Pani odczucia?
Znaczy odczucia mam takie, że to było tak mocno zorganizowane przez policję. Tak jakby otoczyli nas z kordonem. Ci, którzy mogli zejść na bok, to zeszli, jeszcze zdążyli zejść na bok, natomiast tych wszystkich okrążyli. Nieprawdopodobne jest to, że od nas wymagają 2,5 metra odległości zgodnie z zarządzeniem, rozporządzeniem ministralnym, a nas wszystkich tam i tych osób, które pozostają tam w tym gronie, stłumili, że każdy od każdego się ociera. Czyli nie jest właśnie zachowane te 2,5 metra, o którym my mówimy. Najgorszym jeszcze w tym wypadku, najgorszą sytuacją jaka jest, że są osoby, które są może w jakimś mniejszym zdrowiu, można by było rzec, tak?
Mhm, tam było bardzo duszno w środku, bo ja też byłem tam uwięziony przez pewien czas.
Tak. W związku z czym, wie pan, no, uważam, że karetka pogotowia to powinna była stać na miejscu. W momencie, kiedy ktoś krzyknął, ktoś ma zawał, ktoś ma zawał, karetki nie było na miejscu. Czekali kilkanaście minut, zanim karetka przyjechała.
Dlaczego Pani w takim razie przyszła na ten protest? Znaczy mówi Pani, że się nie poddaje, tak? O co Pani walczy?
Tak, nie poddaje się. Wie pan co, nie poddaje się po prostu to, co robi PiS w tej chwili w Polsce, to nigdy mi się nie śniło nawet, tak? Znam zasady demokracji na Zachodzie, tak? To w ogóle jest inna tendencja w tej chwili. Znam bardzo dużo policjantów, którzy są moimi przyjaciółmi, kolegami, koleżankami, tak? I nigdy by mi nie przyszło do głowy, że teraz trzeba im stawić czoła właśnie w takiej, no, partyzance, jak to nazwać, bo nawet nie wiem, czy to jest takie pokojowe z ich strony, tak? Oni mają rozkaz i oni to wykonują, tak? To jest ich praca.
Mhm. Nie wyglądało to na pokojowe zachowanie bynajmniej.
Ale to nie wyglądało na pokojowe, tak? Bo generalnie gdyby rzeczywiście to miało mieć miejsce pokojowe, tak? To oni mogliby stać i przyglądać się. Gdyby między nami był jakiś zgrzyt, powiedzmy, tak? Bo to różnie to może być, no to wtedy mogliby zareagować, tak? A tutaj w tym wypadku był spokój, było opanowanie. Ludzie oczywiście mieli podniesione ciśnienie, tak? Ale nie do takiego stopnia, żeby wyjść i kogoś bić, tak? Bo to nie na tym rzecz polega.
A nie sądzi Pani, że mogło tutaj dojść do jakiejś takiej prowokacji, do manipulacji tłumem, ponieważ na początku jakby były dwie manifestacje.
Absolutnie.
Jedna po godzinie trzeciej odeszła, natomiast ci, którzy powiedzmy byli skupieni wokół grupy Strajk Przedsiębiorców, która no, liczy sobie już prawie 300 tysięcy ludzi, ta grupa na Facebooku. Ci ludzie pozostali, po czym nagle nastąpił atak, można powiedzieć, policji taki zmasowany. Czy nie sądzi pani, że to jakaś była manipulacja?
Nie, bo nie, o godzinie 15 zaczął się strajk osób, które byli wkurzeni właśnie na rząd PiS, do którego ja się przyłączam, tak?
Mhm. Mhm.
Przyłączam się też do tego, że mój mąż jest przedsiębiorcą, przyłączam się do drugiego strajku, bo mówię nie, mówię nie rządom PiS, tak?
Mhm.
Pod każdym kątem, ponieważ ich działania są po prostu bestialskie.
Mhm.